Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku zbieracza, poszukiwacza skarbów złomowych. Od takich. Co chciałem powiedzieć? Oczywiście no, będą dzisiaj fanciochy złomowe, jako że zabił dzwon. I to samo od razu mówię, fanty z dwóch dni, czyli z poniedziałku i dzisiaj z wtorku. Bo wczoraj powiem wam, że była straszna bida, oprócz paru kluczy i jednego młotka to nie było nic. Dlatego też wam tego nie pokazywałem, bo troszkę by to było bez sensu robić coś na siłę. I wracając jeszcze do niedzielnego odcinka, powiem wam, no sporo, sporo ludzi się do mnie odezwało o różne rzeczy. Wyjechało w samą niedzielę i poniedziałek ponad 70 kg mojego skarbowego złomu i wyjadą kolejne skrzynki, co nie będę ukrywał, że mnie trochę <laughs> martwi, a zarazem bardzo cieszy. No martwi, bo no, trochę rzeczy tutaj zniknie, ale to dobrze, zrobi się miejsce na następne. I jeszcze jedna sprawa. Szykuję oczywiście sobie szykuję. Już mam naszykowane raz, dwie skrzynki na pchli targ. Po prostu odkładam rzeczy, które będę chciał tam zabrać ze sobą. Nie będę pokazywał tego, co tam jest. Kilka osób do mnie pisało, żebym tak zrobił, żebym wystawiał sobie w każdym odcinku kilka rzeczy na sprzedaż, ale nie będę tak robił. Nie chcę robić, wiecie, z mojego złomowego kanału jeszcze portalu sprzedażowego. Nie, nie, nie o to tu chodzi. Ja broń Boże nie ukrywam, że ja część rzeczy jak najbardziej biorę po to, żeby sprzedać. Coś tam zostaje dla mnie, coś zostaje, coś idzie na wymianę, coś jakieś w głowie projekty się rodzą, ale to taki ja jestem, tak sobie działam. I tak jak mówię, nie będzie tu portalu sprzedażowego. Jak ktoś coś sobie wypatrzy, upatrzy, to ostatnio pod każdym odcinkiem daję dane do siebie, także można napisać, zapytać się, czy jest na sprzedaż, za ile jest na sprzedaż. Jest to trochę znowuż bałagan, nie? No i tak to wygląda sprawa, ale teraz wiele, żeby nie zabierać wam czasu, przejdźmy sobie do podsumowania. I tak jak zwykle powiem wam, że może nie ma jakiejś rewelacji, ale ja jestem zadowolony. Także jest tego trochę, jest urozmaicenie, co najważniejsze dla mnie to jest urozmaicenie, nie będzie tak monotonnie. Mam cosik takiego, ale tutaj do kompletu, nie wiem kurczę, czy będzie się dobrze widzieć, do kompletu tego jest taki koszyczek. To jest Typowo, tak jak ja mówię, fant na targ staroci. Od takie coś. I to jest na flaszeczkę, na jakieś winko. I powiem wam tak w tajemnicy, całkiem przypadkowo mam coś takiego pod ręką i powiem wam, że leży idealnie. Można pobujać, nic się nie stanie. Oczywiście nie polecam spożywania alkoholu. Broń Boże. Dobra, lecimy dalej, to było tak rozrywkowo, ale to oczywiście na targ staroci, jak ja mówię, fajniutki taki gadżecik. Młotek, kolega na Zoomie mi go podrzucił, bo ja go nie widziałem. Pozdrawiam serdecznie. Ciekawy taki, coś starszego mi się wydaje. Wpadła, powiedzmy, że pierwsza sikiera, chociaż tych sikier u mnie to setki były, w setkach kilogramów na 100%. Jest jakaś sygnatura. Mówię, że pierwsza, bo wszystkie sikiery po filmie u mnie znikły. Nie mam ani jednej. Poszły nawet te pokaleczone, uszkodzone, popękane. Także, jak ja mówię, wszystko można sprzedać. Wszystko ma swojego klienta i nabywcę. Lecimy dalej. Motyczka, taka wielka, do kopania ziemniaków. Zawsze je zabieram. Zawsze później schodzą prędzej czy później. Wiem o tym doskonale. Teraz coś z wczorajszego dnia. Tak jak ja mówię, wczoraj były tylko 3 klucze. Świderek dziesiątka do drewna. Taki kluczyk do kłódki. To było wczoraj. I z wczorajszego jeszcze był ten młot 5 kg. Jest tu sygnatura. Cusik, cosik. Bardzo fajny, duży, ciężki młot kamieniarski. Także te parę gratów było wczoraj, klucze i ten młotek. Dzisiaj jest, powiedzmy, że o niebo lepiej. Był cały komputer, ramy, tu będzie procesor. Mówię, był calutki. Ja wykręciłem to, co zawsze wykręcam, czyli te karty rozszerzeń, czy dźwiękowe, jak zwał, tak zwał. Ja od razu mówię, że nie sprzedaję tego jako części działające, tylko idzie do mnie na demontaż i sprzedawane jako elektrozłom. Do tego był jeszcze coś takiego, 120 GB. Nie wiem, czy to jakiś dołącznik do twardego dysku, czy coś takiego.
Bo i twardy dysk też był w środku. Co to jest? 500, jak dobrze widzę, 500 gigabajtów. Coś takiego. Suchy, jeszcze widzicie, pająk z pająkami. To był komputer cały. Lutownicę kolbową CCCP. To już stare dzieje. Niech tak się więcej nie dzieje. Jakąś tam małą płytkę zieloną do mojego projektu płytek zielonych. Dzisiejszy mały kluczyk. <laughs> Ósemeczka, taki pierdolnik, dobra. Nie było tematu. Worek z gwoździami. To nie wiem po co w zasadzie. Też je wezmę pewnie na targ ze sobą. Może komuś będą potrzebne. Wielkie gwoździe niepordzewiałe. Szkoda, żeby leżały na złomie. Mnie się raczej nie przydadzą. Chałupy nie planuję budować. Ale jest ich przynajmniej z 50. Także wiecie, no to szkoda było, żeby na złomie gniło. Kolejną umie już czwartą, szóstą albo siódmą tarkę do prania. Jedna widzieliście w którymś odcinku poszła do widza, pozdrawiam serdecznie. Co tu jeszcze mamy? Coś, czego z reguły nie biorę, czyli mosiądz. A pozwoliłem sobie dzisiaj, bo jakoś mnie tak urzeknął. Taki, nie wiem jak to powiedzieć, jak to się dokładnie nazywa, wyleciało mi z głowy, ale wiedziałem. Pod świeczkę kaganek. O, kaganek pod świeczkę w kształcie liścia. Kosztował mnie całe 15 zł. Ale myślę, że wiecie, jak się nie sprzeda tak, to pójdzie na targ staroci. Muszę mieć też coś ciekawego, nie sam złom. Także od czasu do czasu pozwolę sobie na taki kaprys. Fajna sprawa. Poza tym ładny jest. <laughs> Zobaczcie. Świder. Składany świder. Cholera, nie będziecie widzieć. Składany świder do lodu, tak, do odwiercenia otworów. Jedyne co ma uszkodzenie, to tutaj widzicie jest pęknięcie, ale to podkładka do zespawania czy coś w tym sensie. Ostrze jest, wszystko jest. Zobaczycie to później jeszcze z góry. Także taki fancior. Myślę, że opłacało się dać za niego całe 6 zł. Cicho, nikomu nie mówcie. Co tu jeszcze? Siedzisko z maszyny rolniczej, to też zaraz zobaczycie. Zaraz zobaczycie z góry, bo nie będę tu pchał pod tą kamerę.
Co dla mnie, no, ktoś nie miał po prostu rozumu. Zobaczcie, kolejny strażak znaleziony przeze mnie, ale ktoś był mądry i przyspawał go do rury, ale na szczęście myślę, że dam radę go jakoś odciąć delikatnie. Widać, że to był taki spawacz jak i ja, <laughs> czyli gówno spawacz, poklejone, posmarkane, jeszcze do odratowania. Myślę, że się da. Delikatnie, no czubek złamany, ale jestem ja, także jest czubek. <laughs> Nie jest źle. Także takie fanty z 2 dni. Mówię, sorry, tragedii nie ma. Jakieś pierdołasy, ten duży świder, siedzisko i strażak, tara. Także myślę, że jak najbardziej na plus w ciągu 2 dni. Dokładnie ile za to zapłaciłem? Coś koło 60 zł. Także myślę, że nie ma co narzekać. To też wyjeżdża. To jest przyszykowane. Cała skrzynka narzędzi różnych, wszelakich. Także ci, co się ze mnie śmieją, że zbieram stare klucze, jakieś pierdoły, czy coś w tym sensie. To wszystko wyjeżdża do jednej osoby. O mało, żeby tylko to, bo wyjeżdża jeszcze tutaj ten kociołek i te wszystkie narzynki, gwintowniki i pierdoły. Także co? No tak to się ma. Jeśli było na co popatrzeć, to się cieszę. Jeśli nie było, no trudno, przepraszam. Do następnego. Trzymajcie się, hej.